Ostatnio media obiegła informacja, że wraca, wraca Ranczo. Co pani nam może zdradzić na ten temat?
Ja niestety nic e, nie zdradzę, więc e, na więcej informacji i najbardziej e, wiarygodne informacje, myślę, e, warto zaczerpnąć u źródła, czyli u produkcji serialu.
Ale czy pani dostała już scenariusz nowych y, odcinków? Y,
Nie, ja takich, takiego scenariusza nie dostałam.
a chciałaby się pani ponownie pojawić na planie Rancza?
Ja myślę, że to była cudowna przygoda, wspaniała i ta rola e, jest, no, ro-, rola Joli e, zajmuje największe miejsce e, w moim sercu. Mm, e, z ogromnym ro-, rozrzewnieniem wspominam e, ten, ten czas spędzony na planie. Tęsknię bardzo za kolegami, za reżyserem, za całą atmosferą, ale czasem jest tak, że em, trzeba zamknąć pewien rozdział po to, żeby otworzyć e, kolejne. E, my już od paru lat dobrych nie gramy tego serialu, więc e, myślę, że e, czasem dobrze wiedzieć, kiedy ze sceny zejść <laughs> niepokonanym. I dla mnie to ten rozdział chyba raczej jest już e, zamknięty, aczkolwiek e, nauczyłam się, ni-, żeby nie mów, nigdy nie mów nigdy, bo nie wiadomo, co się jeszcze może w życiu wydarzyć.
Czasami zaskakującymi momentami są wielkie powroty dawnych bohaterów.
Oczywiście, czas pokaże, czy tak będzie i tym razem.